Znowu ja. Znowu jezioro, ale tym razem zobaczcie, w jakim składzie jest Wiesia. To jej pierwsza podróż ze mną. Zobaczymy, jak sobie poradzi, co w trasie. Na razie mamy jeden wielki B, ale za chwilę wjadą firanki na okna, gazóweczki, pierdółki różne tam do gotowania i zaczynamy urlopować. Oglądajcie, jak jedzie Wiesia. Idę polatać trochę fumą. Jesteśmy z Wieśką nad jeziorem. To jej pierwsza taka większa podróż razem ze mną. A jak się czujesz, kochanie? Co? Gorąco ci? Dobra, zaczekamy trochę, ochłoniesz. Chwilę poczekamy i wracamy, co? Tak, tak mi się wydaje, że już ci się nie chce dzisiaj. Kulka mi ze z tego sprzęgła, jak pokrywę ściągam, to mi znowu wypadła, bo grzebałem przy magneto. No i tam znowu wiksuje sprzęgło, no ale to już wiadomo, o co chodzi, więc jak wrócę, to ogarnę sprawę. No i co, Wiesię wrzucę z powrotem na pakę, zawiozę do domu. Wtedy zapakuję busa i cisnę sobie gdzieś. Nie, Wiesiu? Wracamy do domku, co? Zawieziesz mnie? Musisz.
Jak wam jeszcze powiem, że plan jest taki, żeby dzisiaj wyjechały dwa odcinki w sumie. Zrobię to z Wiesią, zaraz szybko pomontuję, dzień, dnia nie skończę i zaczynam się pakować i jadę sobie na jakiś biwaczek. Tutaj poły, po, poły. <laughs> Tutaj panuje taki artystyczny nieład, ale on zostanie zlikwidowany. Nastąpi porządek, bo jadę się pakować i muszę jakiś weekend spędzić sobie na obozowo, więc już wjedzie tutaj kucheneczka, wiadomo, jakieś graty do gotowania. I będzie odcinek taki obozowy. Jutro będzie walić deszczem, będzie burza. I tutaj zastanawiam się, jak spożytkować, jak spędzić ten czas, żeby jakoś jak najbardziej kreatywnie go wykorzystać w czasie deszczu. I mam pewien pomysł. Rewelacyjnie zapowiada się weekend. Także ten odcinek gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wrzucam tą ostatnią scenę do filmu. Jadę do chałupy i wracam, nagrywam kolejny i będę po prostu już biwakował. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I zobaczycie dzisiaj, jak przygotowuję busa do mieszkania. Trzymajcie się. Cześć. A, jeszcze jedna rzecz. Jak Wam się podobało, łapa w górę. Zobaczcie. Łapa musi być. Lajki muszą się zgadzać. Komentujcie, piszcie, czy wam, czy Wam się podobało. No i oczywiście subskrybujcie kanał. Do następnego.